Atakować nogi przeciwnika, które tak jak już widzieliśmy są najmniej bronione zazwyczaj. Z drugiej zaś strony Benek jako ten większy może próbować przełamujących ciosów, takich mocnych od góry. Oj, tutaj świetna praca tarczą Janka. To uderzenie to, o, to oczywiście nie doszło, dzięki temu, że się świetnie osłonił. Bardzo dobra teraz e, szermiercza technika zasłony mieczem. Nie, jednak Janek nie próbuje tego, tego zejścia, chyba że czeka e, z tym, z tą możliwością na późniejszy etap walki. O, i teraz Benek trafił bardzo fajnie kombinacyjnie w dół. Rozejście. Piękna szermierka, wielkie brawo za pracę w defensywie obu zawodników. A i to jednak Benek schodzi w dół. Janek świetnie pracuje tarczą. O, i teraz właśnie to, o czym mówiłem, mimo tego fatalna, fatalna zasłona i pozwolił przeciwnikowi na to, żeby kombinacyjnie stój. I pozwolił na to, żeby kombinacyjnie zawodnik, i tu na ramka spadła, więc mamy chwilkę, chwilkę oddechu. Pozostało jeszcze trzydzieści sekund. Tutaj e, Janek niestety źle złożył się do broni, pozwolił właśnie przeciwnikowi, mimo tego, że pozwolił mu na to, żeby e, zaatakować nogi i to zaatakować kombinacyjnie.
Za już chwilę?
W związku z tym wydaje mi się, że póki co, e, póki co Benek chyba ma przewagę punktową, chociaż to o tym decydują sędziowie. Nie wszystkie ciosy, które nam wydają się, że doszły, one są faktycznie punktowane, dlatego że może być tak, że one są zadane na przykład za lekko, są zadane e, po broni, są zadane po zasłonie, są zadane wreszcie płazem broni, które również nie są liczone. I tutaj e, w naszym pit stopie sędzia główny e, siłą i godnością osobistą naprawia zbroję swego, no nie swego, z, jednego z zawodników. I to jest chwila na tą reklamę właśnie. E, Dawid Kniotek, nasz sędzia, prowadzi fantastyczny kanał na YouTube Legendy i Historie.
Dla Jaśka, nie?
Warto zobaczyć. Natomiast e, trzydzieści sekund zostało.
Czas?
O tym YouTubie jeszcze, jeszcze trochę pogadamy, dlatego że jest więcej kanałów godnych polecenia. Zostało trzydzieści sekund, Benek zaczyna i tutaj chyba nie było trafienia. Jan, o, Janek tutaj fatalnie zostawił prawą nogę, nogę wykroczną i ta noga została zaatakowana skutecznie. Benek przeważa tutaj e, wzrostem i zasięgiem ramion. Zasięg ramion to jest coś, co e, w tym pojedynku jest niezwykle, niezwykle istotne. Ale Janek teraz też trafi, chociaż wydaje mi się, że, że tutaj jest już pojedynek rozstrzygnięty. Trzy, dwa, jeden, stój! Sędziowie muszą się narazić. Takie te brawa były takie trochę se, muszę przyznać. Nieco lepiej, ale popracujemy na tym, dobra?
Stosunkiem punktów czternaście do sześciu wygrywa Bernard.
I teraz wielkie brawa!